Nie lubią słowa singiel. Uważają je za zbyt wyszukane, jak na ich miarę. Wolą swojskie kawaler. Kawalerowie do wzięcia. Z porozrzucanych po wsiach i małych miasteczkach tysięcy samotnych, to oni, chcąc wyrwać się z kleszczy dokuczliwej samotności, opowiadają o swych pragnieniach, w których królują one.
Mój ideał dziewczyny była ładna, zgrabna, tu, tu.
Jak dziewczyna jest ładna, to każdemu się może podobać. Czy mi, czy koledze.
Figurę ma dobrą, twarz ma pomalowaną.
Mnie zobaczy tego, się we mnie zakocha.
Jako grabarz potrzebuję uczucia.
Podaję się rękę.
To ja wiem, no ale czego uczysz?
Zachowują się jak czarne wdowy, które by chciały faceta tylko na kasy.
Chcę się właśnie zakochać.
Ryszard, ty draniu! Oddaj rower! Ja nie, ja się boję, bo mi stracisz.